No siema, jak sami widzicie, koło się rozpierdoliło, to tam chuj. No, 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 co ja mogę powiedzieć, no, co, zerowym kosztem, 2K, o, co, co. Weźmy Windowsa 7. Bang, elegancko, ciach. Patrz. Co ten ATP? Weź, kurwa. Idź z tym, proszę, tu mamy 2K, elegancko. Nie wierzysz, to patrz to, rozdzielczość 2K. Patrz, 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 Google Chrome, masz to, masz to, masz to, patrz to. Całego Ahusa możesz przejrzeć. A na ten ATP co? Gówno, nic ci się nie wyświetli, filmy ci ucina. A, nawet na 2K masz, tak jak na 4K, kurwa, zazdrość mi, dzieciaku, biedaku, ty. O, kurwa, co? Ej, patrz to, monitor 7680 na 2160 UHD 8K za 10 tysięcy złotych. Mac, iMac, kup, wybierz. Bang.